Na rozpoczęciu nowego roku szkolnego i mówiłam Wam, że 1 września staliście się uczniami Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Mówiłam Wam też króciutko, że Mikołaj Kopernik to jest bardzo znany Polak, prawda? Że był astronomem, matematykiem, lekarzem, prawnikiem, mówił biegle w języku niemieckim i włoskim i jeszcze tłumaczył książki z języka greckiego. I że misją naszej szkoły jest, żebyście wy naśladowali Mikołaja Kopernika i tak jak on w przyszłości. Może ktoś z was zostanie lekarzem, prawnikiem, sportowcem, nauczycielem języka angielskiego i będziemy się starać, żeby w tej szkole nauczyciele pomogli wam użyć.
Społeczności szkolnej.
Ja jak byłam w waszym wieku w tej szkole, dostałam taką tarczę i ta tarcza jest bardzo stara, a widzicie, ją noszę do tej pory, symbolizowała, że od tego dnia, kiedy ja dostaję tarczę, mam jakieś pewne obowiązki w tej szkole i prawa, czyli od tego dnia muszę być pilnym i wzorowym uczniem, od tego dnia muszę też pomagać słabszym i młodszym od siebie.
Pytania, nowe światy zawsze śledzić, po co się samemu wiedzić, poszukując odpowiedzi. Przecież jest na świecie szkoła! Szkoła, na wiedzę rośnie moda, szkoła, to nowa jest przygoda, szkoła, ciekawych rzeczy wiele, szkoła, najlepsi przyjaciele. Razem łatwiej coś wymyślić, razem łatwiej łobuzować i poznawać nowe światy, i pojmować coś od nowa. Przecież jest na świecie szkoła! Szkoła, na wiedzę rośnie moda, szkoła. Jest przed nami pełen przygód, skacz na pokład i nie zwlekaj. Przecież jest na świecie szkoła! Szkoła, na wiedzę rośnie moda, szkoła, to nowa jest przygoda, szkoła, ciekawych rzeczy wiele, szkoła, najlepsi przyjaciele. Polska nie zginęła, kiedy żyjemy, co na obcach się rozlewa, światło bierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim Złączył się z narodem.
Przeciwieństwa
Przeciwamy, będzie Polakami. Za
i nauczycielom
Narodem. Ślubuję.
wzorem patrona mierzyć wysokość.
Ślubuję.
Po ślubowaniu spocznij. Załóż baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić.
Podstawowej nr 2 w Kraśniku. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 w Kraśniku. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 w Kraśniku. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 w Kraśniku. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 w Kraśniku. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika.
Po pasowaniu. Witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tu na szczególnej uroczystości w naszej szkole. Uroczystości ślubowania i pasowania na uczniów Szkoły Podstawowej numer 2 imienia Mikołaja
Kopernika.
Brawo! A w jakim mieście? W Kraśniku, pewnie. Uwaga, wielkimi brawami witamy naszych gości, Witamy panią dyrektor Monikę Patłas. Wielkie brawa. Witamy drugą panią dyrektor Agnieszkę Kamińską. Witamy wychowawczynię waszą. Jak ma na imię pani? Ania Serafin. Wielkie brawa. Witamy pana Pawła. Wielkie brawa. I oczywiście my bijemy wam brawo. Witamy naszych pierwszaków, gości honorowych. Witamy uczniów klasy pierwszej A. Prosimy teraz panią dyrektor o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnim razem widzieliśmy się na rozpoczęciu roku szkolnego 1 września. I wtedy mówiłam Wam, że jesteście już uczniami Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika w Kraśniku. Opowiadałam Wam króciutko o naszym patronie, który jest bardzo znanym Polakiem, tak? Jest astronomem, matematykiem, prawnikiem, lekarzem. Tłumaczył książki z języka greckiego i mówił płynnie w języku niemieckim i włoskim. I mówiłam, że my będziemy się starać jako grono pedagogiczne, nauczyciele pracujący w tej szkole, żebyście wy też prawnikiem, czyli pomożemy Wam spełnić Wasze marzenia w tej szkole.
Angielskiego,
Natomiast dzisiaj jest drugie najważniejsze święto dla Was, czyli dnia dzisiejszego zostaniecie oficjalnie przyjęci w poczet społeczności uczniowskiej Szkoły Podstawowej nr 2. Ja bardzo dawno temu dostałam kiedyś taką tarczę właśnie tego dnia i od tego dnia mam prawo już nosić tą tarczę i ta tarcza symbolizuje, że od dnia pasowania na ucznia muszę być wzorowym i pilnym uczniem, a także muszę pomagać słabszym i młodszym kolegom w tej szkole. I od tego dnia wy również będziecie mieć takie obowiązki. Więc witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie i zapraszam do pasowania.
Kto weselej śpiewa, dziewczyny czy chłopaki?
Życie stawia do pytania, nowe światy każe śledzić. Po co się samemu wiedzić, poszukując odpowiedzi. Przecież jest na świecie szkoła! Szkoła! Na wiedzę rośnie moda, szkoła! To nowa jest przygoda, szkoła! Ciekawych rzeczy wiele, szkoła! Najlepsi przyjaciele! Coś wymyślić, razem śmiesznie muzować i poznawać nowe światy.
Wciąż od nowa. Przecież jest na świecie szkoła! Szkoła! Na wiedzę rośnie moda, szkoła! To nowa jest przygoda, szkoła! Ciekawych rzeczy wiele, szkoła! Najlepsi przyjaciele. Morze wiedzy już przyzywa. Szkoła, na wiedzę rośnie moda, szkoła! To nowa jest przygoda, szkoła! Ciekawych rzeczy wiele, szkoła!
Spocznij. Baczność do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca się podzięła, siadło odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Warę, będzie Polakami. Białą na falę, zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Mikołaja Kopernika.